My maglujemy kandydatki i kandydatów, wy oglądacie, komentujecie i oceniacie. Idźcie na wybory. Magiel wyborczy postscriptum, pan Tomasz Respondek, kandydat na burmistrza Miasteczka Śląskiego. Panie Respondek, kilka problemów poruszyliśmy. Który według pana jest najistotniejszy i który według pana należy załatwić w pierwszym rzędzie?
Znaczy, chciałbym może powiedzieć o rzeczy, o której jeszcze nie mówiłem. Ja bym chciał, żeby w miasteczku jaki nastała zgoda, żeby ludzie mieli poczucie, że burmistrzem jest osoba, która wszystkim dobrze życzy, że mają lidera, który prowadzi ich w dobrą stronę.
Dobrze.
I my jesteśmy gminą bardzo ciekawą, bardzo różnorodną, bo mamy no, pięć dzielnic w zasadzie. I chciałbym mieć poczucie właśnie, że ci ludzie się lubią podejmować właśnie integracyjne działania, bo na pewno w najbliższych latach y, przybędzie do nas mieszkańców spoza naszej gminy, żeby u nas się dobrze czuli, żeby zostali dobrze przyjęci. Ale to, co chciałem powiedzieć, chciałbym stworzyć dobre miejsce do życia, to, co powiedziałem w pierwszej części, ta turystyka. To nie, nigdy nie będziemy mieli tylu turystów, co, co Kraków oczywiście, Wrocław, ale żeby na przykład lipiec, sierpień, wielu ludzi nie chce już na Chechło-Nakło jeździć, bo jest za duży tłok, za dużo ludzi. Ja bym chciał stworzyć infrastrukturę turystyczną wokół tych naszych zbiorników, ścieżki dydaktyczne, edukacyjne, żeby ludzie bez zgiełku mogli przejść ze swoim psem czy, czy z kijkami <laughs> po tych miejscach, po, połączyć je z sobą, stworzyć materiały turystyczne, żeby ludzie wiedzieli, no bo wiadomo, osoby młodsze mogą i trzydzieści albo dwadzieścia kilometrów przejść, a osoby starsze muszą wiedzieć, że no, ta ścieżka, no to kilometr dwieście dam radę, ale siedem to już mi jest, mi jest za dużo. No i tak jak powiedziałem.
Dobrze. Bardzo dziękujemy. Magiel wyborczy postscriptum.
Dziękuję.